<clears throat>
Tadam.
Cześć dzieciaki!
Cześć, tu Minajka.
Cześć! A tu Sara, hej! Witamy Was w drugiej części naszej serii o modlitwie pańskiej. To jest taka najstarsza chrześcijańska modlitwa.
Taka była bardzo, bardzo stara. Jak jeszcze was nie było, to już była.
Tak, to już wtedy była. Słuchajcie, w poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się właśnie, że ta modlitwa jest najstarszą chrześcijańską modlitwą.
Tak?
Dowiedzieliśmy się również, że Jezus dał tą modlitwę jako instrukcję, taką podpowiadajkę, jak możemy się modlić do Pana Boga.
No tak, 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 tak.
Tak, tak, tak.
Tak było, tak było.
Tak było.
Mhm.
I On też w tej modlitwie zasugerował, tak nam podpowiedział, że Pan Bóg lubi, gdy mówimy do Niego tato. Gdy zwracamy się do Niego tatusiu.
Tatusiu.
Tak. Zresztą, co będziemy mówić? Jeśli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to zapraszamy Was na nasz fanpage Centrum Ewangelii Junior. I na tym fanpage'u, nie musicie mieć Facebooka, żeby na ten fanpage wchodzić.
No nie, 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 nie musicie.
Nie. Na tym fanpage'u jest link do poprzedniego odcinka. Serdecznie Was zachęcamy, żebyście go sobie obejrzeli.
I zobaczycie, dlaczego to nasz jest tatuś.
Tak, dokładnie. Zobaczycie, Minajko.
Tak?
A Ty pamiętasz, yy, czego na pamięć trzeba było się ostatnio nauczyć? Tej pierwszej części modlitwy pańskiej?
Yy, ty, yy, tak, tak, tak. Yy, cały tydzień powtarzałam.
A powtórzysz tutaj do kamery?
Yy, no, no spróbuję, no pewnie, że tak.
No to dawaj.
Yy, yy, Ojcze nasz, któryś jest yy, w, w niebie. Wiem, wiem, niebie, niebie.
Dobrze, super, super. Ładnie się nauczyłaś.
Tak, no, no, starałam się.
Bardzo dobrze. Widać. No i teraz, drogie dzieci, przed nami druga część, której też będę chciała, prosi- będę was prosiła, żebyście się nauczyli. To już jest dłuższe, trudniejsze i bardziej skomplikowane. Jesteście gotowi? Minajka, ty jesteś gotowa?
No, no, już biorę notatkę, ten długopis i ten będę notować, tak?
Uwaga, dobra, uwaga. Święć się imię Twoje.
Świeć? Świeć? Świeć się imię?
Nie, nie, nie świeć, święć.
Nie. A, święcić!
Święć się imię Twoje.
Że święcić będziemy?
Nie, nie, no właśnie.
A święta się zbliżają!
No właśnie dlatego będziemy o tym rozmawiać, bo co to znaczy święć się imię Twoje? Czy to oznacza, że mamy święcić imię Boga, jak święci się yy, pisanki w kościele?
Nie, nie, to nie oznacza to.
Nie? Aha, no, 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 no to nie, no to nie.
Posłuchajcie.
No to...
E, moje drogie dzieci, to ja teraz zacznę od początku i wam wszystko wytłumaczę. Co robisz?
E, no włączam długopis, żeby notować.
A, super, ale masz długopis wielki. Okej, no dobra. Powiem wam tak. Bóg jest tak wielki, jest tak potężny, taki pełen chwały, że my nie jesteśmy w stanie poznać Go całkowicie, ani ogarnąć naszymi umysłami tego, jaki On naprawdę jest.
Ale to znaczy, że, że co, taki duży jest?
Jest bardzo duży.
No.
Na przykład,
Ale, ale większy od ciebie?
no, raczej. I od ciebie też.
Aha. Ode mnie... Y, e, a od, y, od drzewa też?
Jest większy od drzewa. Jest największy.
A,
Jest większy niż cały wszechświat.
aż taki duży?
Aż taki duży. I to jest trudne do wyobrażenia sobie. Trudne jest też do wyobrażenia to w Biblii w ogóle te wszystkie rzeczy o nim są napisane. Na przykład jest napisane, że on nie ma początku i nie ma końca.
No jak? No jak? No wszystko ma początek i koniec.
No ale Pan Bóg nie ma ani początku, ani końca.
Nie ma.
Nie. Dziwne, nie? Trudne takie to jest do zrozumienia.
A. To tak jak kółko.
No tak jak kółko, dokładnie, tak jak koło. Nie ma ani początku, ani końca. Przeczytam wam kilka fragmentów z Biblii i te fragmenty opisują Pana Boga, jaki On jest.
A. Tak?
Dlaczego On jest, my w ogóle o Nim mówimy, że On jest święty, że Jego imię ma być święte, że skoro my powinniśmy mówić o Jego imieniu i myśleć o Jego imieniu, że ono jest święte, to jak święty jest w ogóle sam Pan Bóg? Wiesz?
No, nie.
Nie, no dobra, to ja czytam, posłuchajcie. W Nowym Testamencie, czyli to jest w tej drugiej części Biblii, pierwszy list świętego Pawła do Tymoteusza, szósty rozdział, szesnasty werset mówi tak. I to tutaj ten, w tym fragmencie jest mowa o Panu Bogu, czyli że Bóg mieszka w światłości niedostępnej, którego żaden z ludzi nie widział i widzieć nie może. Słuchajcie, Pan Bóg mieszka w światłości niedostępnej, czyli takiej, której my nie jesteśmy w stanie dosięgnąć. I nikt z nas nie może Boga zobaczyć. Żaden człowiek. Wiesz dlaczego?
Nie.
Bo ta światłość jest tak silna, tak mocna ta światłość, która od Niego bije, że my ludzie byśmy się roztopili.
Taka, taka, taka mocniejsza niż latarka?
No mocniejsza niż latarka. Roztopiłabyś się.
Mało tego, w księdze Izajasza, to jest już w Starym Testamencie, w pierwszej części...
O. A. A ja nie chcę się roztopić.
No nie, dlatego Pan Bóg dał taką właśnie wskazówkę ludziom, żeby, że nigdy nie będą mogli się na Niego patrzeć, chyba że już będziesz w niebie razem z Nim.
A w niebie będzie można patrzeć na Pana Boga?
Tak, będziesz mogła już, tak, będziesz już mogła patrzeć. Ale na przykład nie, już się nie roztopisz.
I się nie roztopię tam? Tam nie. No dobra.
Tam nie. Ale na przykład jest też przykład, że są anioły.
Mhm.
W księdze Izajasza to jest napisane, jest e, opis aniołów, serafinów, to są takie anioły. I tam jest napisane, że ci aniołowie
Mają skrzydła, ja wiem.
mają sześć skrzydeł. Każdy anioł ma sześć skrzydeł.
Sześć.
I słuchaj, i tymi skrzydłami, dwoma skrzydłami zasłaniają sobie twarz, dwoma skrzydłami zasłaniają sobie stopy i dwoma skrzydłami fruwają.
Tak? E.
I zasłaniają sobie tę tą twarz po to, żeby też ta światłość ich nie raziła, bo ona jest bardzo jasna.
To anioły się też nie mogą patrzeć?
Nie. Oni przed tym tronem Boga stoją i wołają: święty, święty, święty Pan zastępów.
Jo.
Cała ziemia jest pełna Jego chwały. Słuchaj, On jest tak święty, że nawet anioły nie mogą na Niego spojrzeć.
Ale świętość.
Ani my, ani anioły, które są w niebie. W objawieniu Jana, to jest ostatnia księga w Nowym Testamencie, z kolei jest napisane, że z Jego tronu wychodzą błyskawice, grzmoty i głosy.
Błyskawice, grzmo.
Miliony aniołów.
A ja się boję błyskawicy.
No. I co wtedy robisz?
A jak będę tam w niebie, to co?
Nie będziesz się już bała, bo w niebie nie ma strachu.
Nie? No, chowam, uciekam pod łóżko albo do mamy.
Do mamy idziesz, okej.
Uciekam.
No to w niebie już nie będziesz musiała uciekać, bo w niebie nie ma w ogóle strachu. Nikt się nie boi.
I się tam nie będę bała burzy? I tych błyskawic, co się tam pojawiają?
Nie, nie będziesz się bała błyskawic, nie będziesz się, e, nie będziesz się bała, nie będziesz e, czuła bólu.
No.
W niebie są same pozytywne, dobre rzeczy, bo Pan Bóg jest dobry, pozytywny, jest pełen miłości, jest łagodny.
Aha.
On chce dla nas dobrze.
Mm.
Jest święty, czyli jest dobry.
Aha.
No. I takie jest niebo. Jest takie jak Pan Bóg. W niebie jest, są same dobre rzeczy.
Same dobra.
Same dobre rzeczy. No i słuchajcie, i dowiadujemy się, że z tego tronu w ogóle wychodzą jakieś błyskawice, głosy, grzmoty. I tam miliony aniołów wielbi Boga. Wyobrażacie sobie ten krzyk ogromny. Anioły, które wołają: święty, święty, święty Bóg.
Święty, święty!
Dokładnie tak. Tak one wołają, tak.
Tak?
Tak anioły wołają. To w ogóle brzmi jak jakiś film science fiction, jak się czyta Biblię i opis Boga, tylko że to nie jest fikcja, to jest prawda.
Na, a.
Dla nas to jest troszeczkę niepojęte, jak czytamy, że anioły muszają, muszą chować swoją sześć skrzydeł, grzmoty i błyskawice z tronu wychodzące, miliony aniołów, no wystarczyłyby dwa, nie?
No tak, no. Sześć skrzydeł, no. Wystarczyły dwa.
A tu jedno, no dla nas by wystarczyły.
Yy, I to jest wszystko tak niepojęte i brzmi jak właśnie z filmu science fiction, ale to nie jest fikcja i to nie jest fantazja.
Tak?
To jest świat duchowy, którego nie widzimy.
Hmm.
I w tym świecie jest Bóg, nasz kochany Bóg. I ten Bóg, którego opis teraz poznaliśmy trochę, wydaje się wielki, jest
Hmm. Niesamowity.
ogromny, nawet chyba troszkę straszny, co? Jak czytasz te opisy jego tronu, tych aniołów, ta, ta światłość, troszkę można się wystraszyć, nie?
Tak? No troszeczkę powiem ci, że tak. Gdybym nie wiedziała, że to jest nasz tatuś i jest dobry, to bym się trochę bała.
Nie? Tej światłości, że może cię zabić jego światłość, że to światło, które bije od niego, może nas roztopić, to to jest?
Ale na pewno tam nie zabije nas, jak będziemy w niebie.
Nie, na pewno nie. Na pewno nas nie zabije. I słuchajcie, ten wielki, święty, potężny, nawet trochę straszny Bóg, On chce, żebyś ty myślał o Nim jak o kochającym tatusiu. On chce, ten Bóg, przed którym stoi milion, a nawet miliony aniołów, które krzyczą na Jego cześć i wołają, że On jest święty.
Wow. To tam jest bardzo głośno.
Tam jest bardzo głośno.
Ha, ja lubię, jak jest głośno.
I jeszcze są te grzmoty i światła, jak na dyskotece. To jest, w niebie jest wielka, dobra, fajna impreza. Dobra muza, tańce, brykanie.
Ja cię. To na pewno nie jest nudno w takim razie.
No raczej jest super.
Eee, fajnie.
Tam jest wesoło i radośnie.
Super.
Wszystko, co jest fajne, jest w niebie. Wracając do tematu, Minajko, bo my tutaj rozmawiamy o Bogu, no.
Tak?
Tak troszeczkę się rozmarzyłyśmy na temat tego nieba, co?
No tak, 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 no ja już tutaj.
Ale wracamy chyba do tematu, bo tu dzieci czekają i notują tak jak ty.
Mhm. No ja cały czas notuję.
No. Słuchajcie, ten wielki Bóg, straszny Bóg. Czasami może nawet tak o nim myślicie, że Bóg jest taki poważny, surowy. On jest poważny, ale On też chce, żebyś wiedział, że pomimo tego, że On jest wielki, że jest potężny, że tak naprawdę oddychamy tylko dlatego, że On nam, On nam na to pozwala, bo tak jest, ten wielki Bóg chce, żebyś z każdą swoją sprawą przychodził do Niego, żebyś traktował Go jak przyjaciela.
Hmm. Tak?
Dlatego taki jest...
Ale, ale, ale powiedz mi jeszcze, bo powiedziałeś, że jest tam tak głośno, bo te anioły śpiewają i wołają święty, to jak ja coś mówię do Bogu, Boga, to jak On mnie usłyszy?
Wa- no, słucham cię. Mhm. No bo Bóg może słyszeć każdą modlitwę. Jest w Biblii nawet napisane, że kiedy do Niego mówimy, to On na pewno nas usłyszy. No co, ty nie czytasz Biblii?
No czytam, czytam, ale tak sobie pomyślałam, że tak głośno jest to, to może, a nuż jak jest ta dyskoteka, to nie słyszy.
Aha, okej, może nie pamiętałaś o tym. Dobra.
Ale mówi, że słyszy.
Słyszy, słyszy.
Słyszy.
I, i słyszy i Bóg zawsze słyszy i Bóg zawsze jest zainteresowany każdym z nas, gdy do Niego mówimy.
Bóg zawsze słyszy.
To nie jest tak, że jak mówię do Boga ja i w tym samym momencie mówi Minajka, to On sobie wybiera którąś z nas. Nie, nie, no właśnie my tego nie zrozumiemy. Bóg słyszy i mnie, i Minajkę, i ciebie. I On, ciebie też.
Ciebie też?
I On bardzo się cieszy, gdy do Niego mówisz. On jest tobą zainteresowany. Chce, żebyś do Niego mówił więcej. Mało tego, tak jak mówiliśmy w pierwszej części, On chce, żebyś się po tym, jak do Niego powiesz, żebyś się uspokajał, wyciszał i żebyś uczył się słuchać, jak On do ciebie mówi. I to, o czym mówiliśmy w poprzednim odcinku i teraz, to są podstawy do tego, jak możemy się modlić. Bo w momencie, gdy wiemy, że ten wielki, potężny Bóg jest naszym kochającym tatą, to my nagle całkiem inaczej zaczynamy myśleć, kiedy mamy problemy. Bo już nie myślimy, przynajmniej ja tak mam, już nie myślę, a ta sprawa jest za mało istotna dla Boga, nie, to nie ma sensu, co tam będę mu zawracać głowę, albo no nie, no to to wydaje się w ogóle takie mało święte.
Aha.
Nie, naprawdę Bóg jest zainteresowany tobą i twoimi problemami, twoimi sprawami. To nie muszą być problemy, może chcesz się z Nim czymś podzielić. Może teraz jest tak, że w tych trudnych czasach bardzo przeżywasz sytuację z koronawirusem, bo rodzice o tym rozmawiają. Słyszysz gdzieś, że może stracą pracę, nie będą mieli pieniędzy. Może też wiesz, że ktoś u ciebie jest chory i nie ma jak się dostać teraz do lekarza.
No właśnie.
No i to jest stresujące dla ludzi, tak? Zwłaszcza dla dzieci.
To z tym też można przyjść do Pana Boga?
Z tym też można przyjść do Pana Boga, ze wszystkim. Może być też tak, że po prostu wkurza cię to, że rano otwierasz ten e-dziennik i tam nic nie idzie, bo wszystko jest zawieszone, bo cały internet się zawiesza.
No i klikasz, i klikasz, i klikasz.
I klikasz, i klikasz, i klikasz, i nic z tego.
No.
I stresujesz się, że dostaniesz jedynkę, albo że na czas twoja praca nie dojdzie. Pan Bóg też chce, żebyś mu o tym mówił. On jest naprawdę tobą zainteresowany.
Ty też.
Mhm. O tym też.
Ale.
Zachęcam was, dzieci, żebyście w tym tygodniu, skoro już teraz wiemy, że ten święty, wielki, potężny, straszny Bóg jest naszym tatusiem, jest naszym przyjacielem, czyli wiesz, że Stwórca całej ziemi jest po twojej stronie.
Mm.
Z Nim, z Nim możesz wszystko.
Tak, po naszej stronie.
Przezwyciężyć największe problemy. I zachęcam cię, żebyś w tym tygodniu, gdy będziesz się modlił, żebyś to sobie przypominał. Czyli nie módl się, już będziesz pamiętać.
Ja już będę pamiętać. Zrobiłam notatki, będę pamiętać.
No i super, Minajko. Czyli jak będziesz się teraz modlić? Będziesz myślał, a nie wiem, czy ja mogę Bogu o tym powiedzieć, bo to takie zawracanie gitary.
Yy, nie, nie.
Nie.
Jeżeli z czymś, nad czym się będę zastanawiać, albo będzie mnie coś denerwować, albo spotka mnie coś fajnego i będę się chciała pochwalić, yy, to porozmawiam z Panem Bogiem i powiem mu o tym.
Mhm. Super. I On cię wysłucha z chęcią.
No.
Są takie fragmenty w Biblii, wiesz, że jest napisane, że Bóg zawsze nas wysłuchuje.
Super.
Że On nadstawia swojego ucha gdy my mówimy.
Ale i y, to jest y, ważne, może być rano, albo wieczorem, albo w południe.
Obojętnie kiedy chcesz.
Nie jest, że tam jak sklep otwarty od godziny do godziny.
Nie. <laughs> Nie, nie. Pan Bóg jest, Pan Bóg ma otwarte swoją infolinię cały czas.
Nie? A jak się obudzę w nocy, to też mogę z nim rozmawiać?
No oczywiście, że możesz. Pan Bóg nie śpi. To jest, my tego nie zrozumiemy. On jest cały czas dla nas. On jest bardzo nami zainteresowany i chce, żebyśmy mówili do Niego i z Nim rozmawiali i słuchali, co On do nas mówi. Naprawdę. Słuchajcie, może jesteś yy, z nami tutaj po raz pierwszy, nie oglądałeś tego ostatniego odcinka i myślisz sobie, wow, to ja myślałem do tej pory, że Bóg to jest w ogóle taki surowy Bóg, który nas karze i który każe nam tutaj robić pewne rzeczy, żeby nam zostały wybaczone nasze złe zachowania.
No. Nie, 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 nie jest taki.
Nie, nie.
Nie, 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 nie.
Minajka już się o tym dowiedziała tydzień temu, prawda?
Tak, ja już tak właśnie, tak, pamiętam, nie jest taki.
I nawet się modliłaś, prawda?
Tak, modliłam się.
Dzieci, które nas oglądacie po raz pierwszy, ten Bóg, o którym dzisiaj słyszeliście, On chce również z tobą się zaprzyjaźnić. On chce...
Ze mną już się zaprzyjaźnił, znaczy ja się z, z nim zaprzyjaźniłam, tak, tak, tak.
Ty się z Nim zaprzyjaźniłaś, tak. On chce, żebyś był e, Jego przyjacielem. On cię do tego nie zmusi. Ty musisz podjąć sam decyzję.
No nie.
I możesz wykonać taki pierwszy krok, który spowoduje, że staniesz się Jego przyjacielem, albo tak jak w Biblii jest napisane, Jego dzieckiem.
Krok.
Takim, o które On będzie się troszczył, o który będzie dbał, będzie rozpieszczał, będzie się z tobą bawił. I takim pierwszym krokiem jest modlitwa.
Tak.
W Biblii jest napisane, że jeśli uwierzymy, że Jezus, Jego Syn, Pana Boga Syn, który urodził się tutaj na ziemi, nigdy nic nie e, zrobił złego, nie miał żadnych win, żadnych tam, nie złamał nigdy prawa.
Tak, przyszedł. Nic złego nie zrobił.
W Biblii jest napisane, że nie, nie miał żadnego grzechu, czyli nic złego nie zrobił. On później został zabity na krzyżu, przez, będąc niewinnym człowiekiem, bo nic złego nie zrobił, przez złych ludzi został zabity na krzyżu.
No, tak.
Kiedy był na tym krzyżu, to On wziął na krzyż właśnie wszystkie nasze złe zachowania, Minajki i moje, i twoje też.
Moje i, i twoje, i twoje też.
Wszystkie choroby, które chcemy, żeby przestały na, w nas być, wszystkie długi, wszystkie problemy tego świata, również takie choroby jak e, wirusy, jak koronawirus. On na krzyżu z tym zwyciężył.
Tak.
I kiedy umarł, tak, umarł, po trzech dniach odżył.
Za niego też umarł.
Bo Pan Jezus jest jak taki super bohater. Po trzech dniach odżył Poszedł do nieba i jest teraz z Panem Bogiem w niebie.
No.
I jest w Biblii napisane, że jeśli w to uwierzymy i wyznamy swoimi ustami, czy jeśli powiesz, że tak, wierzę Jezu, że Ty to zrobiłeś dla mnie, Ty to tak zrobiłaś, tak, to możesz nazywać się przyjacielem Pana Boga, Jego dzieckiem.
Ja tak zrobiłam.
Możesz uważać siebie za osobę, która już nie musi e, płacić za swoje złe zachowania, za jakieś złe...
Nie musi się bać.
E, dokładnie, nie musi się już bać. Jeśli chcesz, to możemy się teraz pomodlić taką modlitwą. Zamknij swoje oczy. Minajka, my też zamkniemy oczy, co?
Dobrze, my też zamkniemy. Nie będę podglądywać, nie, nie będę podglądywać, nie, nie.
Pokażemy, jak się możemy modlić. Nie podgląduj, dobra. Panie Boże,
Panie Boże, tak?
dziękuję Ci,
Dziękuję Ci,
że Ty mnie bardzo mocno kochasz.
że Ty mnie bardzo mocno kochasz.
Tak bardzo, że posłałeś tu na ziemię swojego Syna Jezusa
Tak bardzo, że posłałeś tu na ziemię swojego Syna Jezusa po to, aby On wyratował mnie z kary,
po to, aby On wyratował mnie z kary, którą powinnam ponieść
którą powinnam ponieść
za moje złe zachowanie.
za moje złe zachowanie.
Przepraszam za wszystko, wszystkie złe rzeczy, które zrobiłam
Przepraszam za wszystkie złe rzeczy, które zrobiłam
i że się Ciebie nie słuchałam.
i że się Ciebie nie słuchałam.
Wierzę, że Jezus Chrystus
Wierzę, że Jezus Chrystus
umarł za moje złe zachowania
umarł za moje złe zachowania na krzyżu,
na krzyżu i że dzięki temu,
że dzięki temu,
że On później zmartwychwstał,
że On zmartwychwstał,
jeśli ja w to wierzę, a w to wierzę,
tak wierzę,
mogę nazywać się,
mogę nazywać się,
kochany Boże, Twoim przyjacielem.
kochany Boże, Twoim przyjacielem.
Amen.
Amen. I ja tak właśnie się modliłam tydzień temu.
Tak się modliłaś. Ja, te, ja też się tak kiedyś modliłam. Jeśli ty się też pomodliłeś tą modlitwą, to słuchaj, to jest najlepsza decyzja, jaką wykonałeś w swoim młodym życiu. Super. Pan Bóg bardzo się cieszy, że to zrobiłeś. On będzie ci pomagał, będzie z tobą w tej e, przygodzie, podczas tej przygody. Będzie z tobą szedł.
Tak,
Będzie ci podpowiadał, czy powinnaś robić takie rzeczy, czy inne. O tym będziemy jeszcze kiedyś mówić, jak słyszeć głos Boga, bo długa przygoda przed nami.
tak, tak. Tak, wielka przygoda, wyprawa.
Z Panem Bo- Tak, z Panem Bogiem jest zawsze wesoło, nie?
Tak.
I ciekawie.
No właśnie.
I są grzmoty, i głosy, i anioły.
Ale nie straszne burze.
Nie, nie straszne burze. Kochane dzieci, do zobaczenia następnym razem.
Tak. Pa, pa.
Pa, pa!
Buziaczki, trzymajcie się cieplutko. Pa.
Pa!